Nowato sprawdzone, polecone, pompa ciepła w budynku komercyjnym wyposażonym w instalację fotowoltaiczną. Na ceny ekogroszku, jak widać tam w głębi stoi kocioł, inwestor nie ma wpływu, ale zainwestował w fotowoltaikę i niestraszne mu są tak bardzo podwyżki cen prądu, jeżeli chodzi o budynki komercyjne, to już się to dzieje, dochodzi to nawet już do powyżej dwóch złotych za kilowatogodzinę. Mówię o budynkach komercyjnych, które nie są chronione przez Urząd Ochrony i tak dalej. Zegary od Refco, które połączone są przez Bluetooth z wakuometrem. To oczywiście można odczytać też na, na telefonie, ale akurat tym telefonem nagrywam. A to jest pompa, którą robimy w komercyjnym budynku. O, praktyka działania przecinarki do metalu. Pokazywaliśmy na jednym filmie różnicę między, między tym remsem żółtym a tą czerwoną przecinarką od Milwaukee.
Remsem takim.
No i od tamtej pory Dawid chyba jej nie użył, tej żółtej, chociaż mówił, że jest lepsza, szybsza.
Nie było okazji akurat.
Ha, ha.
Akurat nie było okazji.
No tamta wymaga pracy na, na podłodze.
Więcej miejsca, jak jest więcej cięcia.
A tutaj taka sytuacja, zostaje ten kociołek, zostaje ten bufor pięćset litrów, zostaje nawet ten zbiornik na ciepłą wodę, ale oczywiście pompa nie będzie produkowała tutaj ciepłej wody. A tutaj będzie nasza estia z wywijasem. Kotłownia malutka, a na zewnątrz mamy plus trzydzieści stopni.
No, tyle pary? Aż tak wilgotno?
Musiałem zamknąć. trzysta mikronów już jest. Czyli mamy już poniżej poziomu próżni wymaganej.
Niżej poziomu morza. No jak koszulka moja jedynie.
I tak to wygląda. Myślę, że ten kociołek nie będzie odpalany już, ale zostaje, bo tak ma być. A tu nasza radosna twórczość, ponieważ D T R K przewiduje, że rury freonowe muszą mieć odpowiednią długość minimalną. No i tak jak mówiłem, o jak fajnie chłodno. Dzisiaj jest trzydzieści stopni, więc miło jest postać naprzeciwko ochładzacza. Tutaj Kamberg stojak od Kamberga, firma z Częstochowy. Całkiem inaczej się prezentuje. No i nasza Toshibka w budynku komercyjnym. Dziękuję, zapraszam na stronę moja estia kropka p l, tam wykaz polecanych przez nas instalatorów, nie tylko firm, nie tylko pomp ciepła Toshiba, także jeżeli wykonują inne, to tam pokazujemy te, te pompy. Zapraszam też na stronę nowato kropka p l, dobieramy, montujemy i zapraszamy do współpracy. Pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone.